Ave, Ave, Ave Maria. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, w tej chwili w pustelni świętego Charbela, tutaj we Florencji koło Iłży, jest modlitwa. Tam teraz w celi świętego Charbela, w jego kaplicy. Ale moi drodzy, przed chwilą zakończyłem pierwszą katechezę dla tych pielgrzymów z Italii, którzy przybyli wczoraj tu do tego miejsca, które wybrała Matka Boża. Nazywamy ją tutaj Matką wniebowzięta, ale dobrego początku. Wczoraj z Włoch przybyli pielgrzymi, aby spędzić ten czas razem z nami aż do środy następnego tygodnia, ale postanowili, aby tu przybyć i adorować Jezusa, aby tutaj się modlić. Mają codziennie dwie katechezy, rano, wieczorem i chcą być tylko tutaj w tym czasie. Dzisiaj sobota, więc uwielbiamy Matkę Najświętszą, dziękujemy jej, że jest. Dzisiaj wspominamy również świętego apostoła Mateusza o godzinie dziewiętnastej trzydzieści Eucharystia. Zapraszam na tę Eucharystię, ale pomyślcie, zobaczcie, Pan Jezus wystarczy, że spojrzał na Mateusza i już wiedział, że musi zostawić wszystko. Mówiłem o tym rano tutaj do włoskich pielgrzymów. Zostawić wszystko. I tak Maryja spogląda na nas, abyśmy nie przywiązywali się do tego, co tutaj, abyśmy umieli pozostawić, abyśmy umieli wszystko ofiarować Jezusowi. Dla Mateusza już nie była ważna kariera, pieniądze, nic, tylko On. Bo jeśli Jezus jest w centrum, wszystko to będzie. On się, Jezus troszczy o nas. On jest naszym Ojcem, Matka Najświętsza i dlatego spoglądajmy nieustannie w chwilach tych próby, które przeżywamy, zapewne wielu z nas, powtarzając: Jezu, ufam Tobie, tak, Jezu, ufam Tobie, Tobie powierzam ten dzień, wszystko. Kochani moi, cieszę się bardzo, że mamy tu pielgrzymów, że kolejni się zapowiadają z Italii, ale też jutro już czekam na Was, którzy jesteście w Polsce, w różnych miejscach, aby przybyć jutro dwudziestego drugiego ze świętym Ojcem Charbelem. Te uroczystości tutaj właśnie, jak co miesiąc, o godzinie osiemnastej Eucharystia, a następnie o dziewiętnastej piętnaście nabożeństwo z modlitwą uzdrowienia, uwielbienia. Prosimy Jezusa, ale jutro szczególnie, by ustały te nawałnice złej pogody, by nie było potopów, by nie było właśnie tych powodzi. Prosimy o to, ale też o pokój. Tak bardzo serdecznie Was zapraszam. Dlatego, kochani moi, ten czas to czas Bożej łaski, ale też czas powrotu do Chrystusa, abyśmy umieli wymagać od siebie, abyśmy nie zatrzymywali się, Wielu ludzi jest znużonych życiem, zmęczonych. Znużeni są bogaci i biedni. Bogaci, bo mają wszystko często, nic im nie brakuje i już nie wiedzą, co by oczekiwali od tego życia. A są tacy i biedniejsi z różnych stanów, którzy się nudzą życiem, bo im się nic nie chce robić. Tak się mówi, nie chce pracować. Więc oni są cały czas, nudzą się. Chcieliby być właśnie utrzymani przez innych. I o to prosimy, Boże, abyś przemienił te serca, aby zmieniły sposób bycia, patrzenia. Idziemy do Matki Najświętszej. Ona jest tą, która nas przewodzi i ona mówi, tylko ze mną, poprowadzę was tylko tą drogą, która wam przyniesie pokój, miłość, dobroć, pojednanie i też tę satysfakcję, że coś czynisz, że twoje życie, że twój dzień nie przemija tak bez żadnych konkretnych spraw, owoców, a przecież jesteśmy wezwani do tego, by pracować nad sobą, by wzrastać, by Jezus wzrastał we mnie, a ja bym się uniżał, bym mógł zrobić coś na koniec dnia, by kiedy robimy rachunek sumienia, czy ja dziś coś dobrego uczyniłem, żeby to było darem dla Pana Boga. Tak więc cieszę się, kochani, że to sanktuarium Matki Bożej Wniebowziętej, dobrego początku tu we Florencji koło Iłży żyje. Wróciłem wczoraj, jak wiecie, z kolejnej misji we Włoszech, z moich osobistych rekolekcji, ale teraz dzielę się również z tymi, którzy tu przybywają, którzy tu przybędą. Idziemy naśladując Jezusa w tym czasie, dlatego szczególnie tym wzorem ku temu jest Matka Najświętsza. I niech ten sobotni dzień będzie takim wezwaniem dla każdego z nas, kochani, dla tych z Włoch, którzy tu przybyli i mają swoje czasy rekolekcji takich osobistych. Mówią, nie chcą nigdzie jechać, chcą tu adorować Pana Jezusa i będzie adoracja. Dzisiaj w nocy tu w sanktuarium możecie przybyć, tu do Florencji koło Iłży całą noc do jutrzejszego dnia, jutro uroczystości, ale z niedzieli na poniedziałek również chcą całą noc adorować ci, którzy przybyli z Włoch, za rodziny we Włoszech i za nas też się modlą, chcą tutaj adorować, a w poniedziałek rano uroczysta msza święta i będzie po polsku, po włosku, bo to dzień świętego Ojca Pio. Zobaczcie, ze świętym Charbelem, świętym Ojcem Pio, świętym Janem Pawłem drugim. Uwielbiamy Matkę Najświętszą. Niech ten czas będzie takim uwielbieniem, ponieważ we wtorek tylko chcą udać się na jedną pielgrzymkę. Zaproponowałem, pojedźmy tam, gdzie urodziła się święta.
Pojedźmy tam, gdzie urodziła się święta Faustyna. Tak będzie więc we wtorek jedyna pielgrzymka. No i na wiosce czasem zabierają światło, ale zabrać nam miłości nikt nie może, tylko szatan. Dlatego brońmy się i prośmy Matkę Bożą, by nas chroniła, byśmy trwali w świetle Bożej łaski nieustannie. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę wam dobrego dnia. Szczęść wam Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave.